Ok, kochani, kolejne podejście. Będę chciał zamontować dzisiaj zwrotnicę. Zobaczymy, czy się wszystko uda, bo czasami się wydaje mi tak, że prosta rzecz, raz, dwa, trzy i będzie założone. Coś zaraz nie pasuje. Okazuje czasami się, że coś brakuje, co niby miałem, nie mam. Różnie to bywa. Ym, w każdym razie pokażę Wam rzeczy, które... Ok. Zwrotnice są przygotowane. Jedyną bolączką jeszcze jest to, że nie mam... Widzicie, tu brakuje jednej szpilki. Tu mamy cztery, cztery i tu też brakuje jednej szpilki. Mam gdzieś takie szpilki wykręcone, spróbuję je uratować, bo niestety trochę czasu minęło, żeby je kupić i niby no ciężko je tam gdzieś dostać. I teraz tak, tu już jeden sworzeń wkręcony. Będę chciał oczyścić tą farbę, bo to jest dosyć ciasno pasowane i z farbą to może być już większy problem. Do oczyszczenia śrubki, w sumie nakrętki. E, nakrętki do tych właśnie tam, e, do przekręcenia sworzni, podkładki dystansujące i to wszystko tak samo jak tam już limadło. To będę chciał wszystko pooczyszczać, także to jest robota na ten moment. Nie będę tego pokazywał. Taka, taka, taka szczotka i jazda. Ok, kochani, mam wszystko już wyczyszczone. Przymierzałem łożyska na sworznie. No i muszą być oczyszczone, bo jednak grubość farby, a w sumie nawet kilka warstw tej farby moje podkładowe to no za grubo. Nakrętki oczyszczone, zaraz je pomaluję na podkład, później pójdą już w kolor. Z ciekawostek na podkładkach, po pierwsze dwie grubości tych podkładek, takie bardzo cienkie i trochę grubsze, masywniejsze. Odkryłem takie tutaj o sygnowania F-ką. Nie wiem, czy to będzie widać. Było kilka. Tu jest drugie.
Tu chyba troszkę gorzej, ale widać taki zarys tego F. Ok. Także maluję nakrętki i składamy. Nakrętki dosychają. Ja podnosiłem wszystkie elementy do mostów. Także zobaczcie, ile tych klocków Lego jeszcze zostało. Piasty już z nowymi łożyskami. Tu jeszcze rzeczy jakby, które zaraz będziemy wykorzystywać. No i nasz most. Także przedni most to naprawdę zawiera dość sporo elementów. Jeszcze przyjechały niedawno węże, czy tam przewody hamulcowe. Mogę wam pokazać ciekawostkę. Kiedyś jeden z przewodów udało mi się kupić. Akurat go sprzedałem swojemu serdecznemu koledze. Jest to oryginalny przewód wojenny z magazynu. Na końcu ten sznureczek to jeszcze sznurek po metce. Tak to wyglądało w oryginale. Jest on chyba mosiężny. Oczywiście trochę zaśniedził. Ale nówka, można zakładać i jeździć. Taka ciekawostka. Ok, kochani, z racji tego, że nie mam szpilek do przedniej zwrotnicy, to zabieramy się za kolejną pracę, czyli pomontuję sobie cztery bębny z czteroma piastami. Szpilki są, tak więc yy, jak to będzie wyglądało? No będzie to wyglądało tak. I będzie to analogicznie odwrotnie niż kiedyś ściągałem. Teraz dorobię sobie rurkę w te miejsce, aby mi to dystansowało. No i na prasie powkładam wszystkie szpilki. Pokażę Wam efekt końcowy. Tak więc zostańcie z nami. Ok, kochani, pierwszy bęben z piastą złożony. Zaraz Wam pokażę, jak to powstawało. W każdym bądź razie miałem dwie tulejki. Bęben był do góry nogami odwrócony. Oczywiście tych nakrętek nie było. Miałem podłożoną idealną taką rurkę zrobioną tą samą wysokość. A tym z drugiej strony popychałem na prasie. No i tak kolejne będziemy składać bębny.